Witam jeszcze kolejny raz. E, dzisiaj w kolejności, który to jest czwarty, e, czwarta rybka, filmik już nie pamiętam który po kolei, ale e, jeszcze może dam radę czasem. I no może e, jeszcze jedna rybka taka e, do recenzji, e, do pokazania błędów, prawda, jakiejś pomocy. E, tutaj znalazłem <clears throat> to powtórkę Grande siedem e, i grającym jako Wehrmacht. E, zaraz, zaraz, gdzieś, gdzieś to ona była. Gdzieś tak dalej, to już parę tygodni temu było. Nades, czyli moje Nemesis. Taki był tytuł. Grande siedem jest na poziomie dziesiątym, mniej więcej. Jego przeciwnik też. I no, problemem, jak widać, będą granaty. Więc e, zobaczymy, co tutaj można e, poradzić koledze. <clears throat> Też Langr, mapa i e, tylko, że tym razem Wehrmacht. Może tak, może dwa razy na sam początek, jak później coś się będzie działo, to na jedynkę wrzucimy. No i tutaj z Grande ładnie e, przy samym tym żywopłocie postawił baraki. Coś tnie na razie. Okej. Włączamy stoper. Okej. Mhm. Mm. Wolksi. I tutaj już drugi raz widzę taki, taka kolejka z zajmowania, jak wcześniej miał kolega Killer. Pierwszym tym pionierem, który, który buduje baraki tutaj i tu, tak, w lewo i tu. Natomiast tym drugim, który został wybudowany, od razu w prawo. Aha, czyli w pra- całą prawą stronę. <clears throat> No, mimo wszystko ja generalnie czy Wehrmachtem, czy, czy Panzer Elite, czy, yy, czy, czy Amerykanami, jednak pierwszym składem buduję tutaj yy, baraki, czy koszary, cokolwiek, pierwszy budynek i idę w prawą stronę zajmować, natomiast drugim, który buduję, idę w lewą stronę i tu. I później w zależności od sytuacji albo w tą stronę, albo w tą stronę. Dobrze, że, że tutaj Wehrmachtem koncentruje się na jednej tylko stronie i, i, i wtedy, wtedy może łatwiej sobie zabezpieczyć i potem jak będzie miał karabiny maszynowe, to <clears throat> przysiąść po prostu na, na tej stronie.
E, więc nie jest tak źle, a tutaj niestety e, ci pionierzy e, zmuszeni do ucieczki. E, mamy drugich Volksów. E, tutaj Amerykanie zajmuje, no jednak troszkę bardziej e, powinno być agresywne. E, tutaj ten budynek, e, można zawsze wyjść e, parę metrów i, i nie ma problemu, w razie czego jakby coś szło, to, to można szybko skoczyć, ale, ale trzeba uważać, żeby zawsze e, jednak jest ofensywnie, prawda, i, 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 i to parę, e, parę karabinów więcej. O, tutaj niestety bez osłony ci Volksi i e, też w bliskim dystansie, no tak, tak się nie robi. Trzeba ten dystans trzymać Volksami i, i spokojnie wygramy z, z każdymi strzelcami. Drugi Volksów, więc tak, taki minimalny spamik bez karabinu maszynowego czy bez snajpera. Tutaj e, tymi pionierami też powinien już wychodzić i, i zajmować teren, bo ci e, Volksi spokojnie sobie poradzą. <clears throat> Dobrze, że, e, że tutaj do, do odcięcia, ale raczej ja, ja bym poszedł do tego niż do tego, bo tutaj trzeba za, za chwilę dosłownie spodziewać się e, tych riflemanów i, i mogą i, i natychmiastowo trzeba będzie uciekać tymi pionierami, a tak to byśmy troszkę z tyłu byli. Dobrze, tutaj ten kawałek e, drutu, to na pewno e, Zefirowi się spodoba. E, drucik jest the best. I, i jakaś jedna kolejna karabin maszynowy, dobrze. Się przyda. Okej, dobra, czyli tutaj Amerykanin nie, nie odpędził tych, e, tych pionierów, chociażby się przydało. E, tylko no, ładnie Grande to uciekł do budynku i, i się broni, czeka na wsparcie. I, i to wszystko do przodu idzie, ale granat leci. E, rzucony. Nic, nic się nie stało. W, w, trafił chyba w zupełnie inny pokój, gdzie nikogo nie było, na szczęście. Aha. I, i no, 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 no tak naprawdę fart. <laughs> E, ale no, w, na, na szczęście też trzeba czasami, czasami liczyć. <clears throat> Tutaj Amerykanin próbuje do przodu, to Grande dobrze się tak e, cofa minimalnie, że wiadomo, że wejdzie tutaj w zasięg e, tego bunkra. No i tutaj jest już, już od razu do przodu powinien iść. Ci Volksi też niepotrzebnie siedzą. Tutaj jest, wszystko powinno jednak bardziej być e, dynamiczne. E, na przykład takie jednostki nie powinny stać. Tutaj no już dobrze, że podchodzi.
Trzeci e, pionierzy. No, dwóch mamy bez, bezczynnych, więc trzeci zupełnie nie był potrzebny. Trochę druciku znowu. <clears throat> Tutaj ci Volksi znowu siedzą. E, ładnie M G tutaj kryje ten punkt odcięcia. To jest całkiem dobrze. No na razie żadne Nemezis, no wręcz przeciwnie. To jest tylko strata e, e, surowców przez Amerykanina. Nam nic nie zrobiła, więc wszystko jest jak na razie ok. E, ładna mina. Tu dwie miny, jedna po drugiej w, w takim rządku. No to nie jest za dobry pomysł, bo <clears throat> e, po prostu jeżeli jakaś jednostka tu wejdzie, to e, odpali od razu dwie miny naraz, i, a tak naprawdę obrażenie zada tylko jedna, więc stawiamy jedną minę, ewentualnie drugą no parę, dwa metry dalej, prawda, żeby e, jedna mina trochę zadała obrażeń i później, żeby za chwilę weszli na drugą minę i możliwie, że e, za, zabili całkowicie tą jednostkę. E, tutaj no flanka, tylko że bez, też bez żadnego skutku i, i też bez e, jakiegoś e, ruchu e, dużego i energii. E, no ma granaty, mógłby ładnie tutaj sflanklować e, i, i to M G przynajmniej rozwalić, nawet jeżeli tutaj ma karabin maszynowy, to czy M G, czy, czy tych Volksów nawet. Nie byłoby myślę problemów, ale chyba, chyba stracił Grande jednego Volksa, bo miał wcześniej trzech, teraz jednego, więc w tym budynku. Na pewno od, od granata, no ale jeszcze, jeszcze nie jest źle. Tutaj wchodzi do budynku, bunkier medyczny, dobrze, więc... I mamy bary, no, zaskakująco, tak naprawdę, bo, bo Amerykanin ma tylko jeden punkt paliwowy, a, a, a bierze granaty, które są mocno... O, ci granaty. Uuu, no to musiało boleć. To na pewno było mocno wkurzające. E, widać było, że ten karabin maszynowy się składał i e, próbował wyjść Grande z niego, ale z tego budynku, ale niestety się nie udało. Plus jeszcze, jeszcze trafiło jakiegoś szrapnelem gościa, e, e, jednego Volksa. E, no trudno, to jest wóz albo przewóz i e, taka, taka losowość, że raz, tak jak widać było, zupełnie nie pocelował granata, drugi raz rzucony, e, zabił cały oddział, no to nic się na to nie poradzi, no niestety.
Trzeba tutaj strzela w medyków, no to dobrze. Generalnie tak. Rada by była taka, żeby nie wsadzać na siłę tego karabinu maszynowego do budynku, szczególnie że jak właśnie przeciwnik ma granaty, tylko ustawić go w, w polu, wtedy o wiele szybciej można go zebrać, ten, gra-, ten karabin maszynowy i, i nim uciec, nie stracić całego oddziału. Poza tym wtedy, jeżeli mamy tutaj na przykład ustawione w tą stronę karabin, to wtedy sami decydujemy o tym, którą stronę ten karabin maszynowy ma kryć, prawda? Natomiast jeżeli wsadzimy ten karabin do budynku, to wystarczy, że stąd podejdzie jakaś, jakaś, jakaś jednostka, jakiś wabik i wtedy automatycznie ten karabin w tą stronę strzela, a, a z drugiej idzie flanka i, i wtedy nie mamy tak naprawdę na to wpływu. Jeżeli będziemy chcieli manualnie przestawić na, na tą stronę, na prawo ten karabin maszynowy, to, to bardzo długo czas, dużo czasu zejdzie. Natomiast jeżeli byśmy mieli nawet karabin w tą stronę ustawiony yy, i poza budynkiem i chcielibyśmy na prawo skierować, to po prostu go pakujemy i, yy, i kierujemy w prawo, prawda? I wtedy dużo szybciej można odpowiedzieć na taką flankę i po prostu ją powstrzymać. Yy, czyli tak, czyli co do, co do karabinów, yy, nie trzymać się tak kurczowo domów, wręcz, wręcz przeciwnie, lepiej, yy, lepiej trzymać go na zewnątrz yy, i, i samemu sterować tam, gdzie, gdzie się chce. Yy, tutaj half track, no, w małych opałach, bo yy, mimo wszystko, bo jednak bary zadają trochę obrażeń, ale, ale mamy yy, w środku piosów. Powinien jednak tymi volksami wyjść i strzelać, bo w tym momencie tylko te dwa karabiny strzelają, a, a te jednostki w środku nic nie robią. E, więc powinien tutaj <clears throat> wystarczy, że, że, że jeden pionek będzie w środku i już mamy oba karabiny obsadzone, nawet jeżeli będzie jeden tylko e, jeden gość w pionkach, to wtedy mimo wszystko mamy no takie, taki śmieszny e, aspekt tej gry, że i tak mamy wtedy obsadzone oba karabiny maszynowe. Eee, snajper w międzyczasie się pojawił. Mamy wybraną doktrynę obronną. Tutaj e, z ojczyznę. E, plus karabiny maszynowe e, na budynkach bazowych. I tu poszedł. Ale na szczęście e, snajper był pod, e, przykryty przez... E, o, Wolk się straceni. E, przykryty był przez, przez ten bunkier z karabinem i udało się zniszczyć jeepa.
Tutaj niestety odcięty jest Grande. Powinien no, starać się to odzyskać, tu karabin ładnie ustawiony. Dobrze, że no, kajtuje tych, tych strzelców tym transporterem i po prostu cofa się nimi. Nie pozwala na to, żeby te bary zadawały dużo obrażeń. I, i równocześnie strzela z tego karabinu maszynowego. Może spinować, najprawdopodobniej ten, tego dojdzie. Ale tak jak mówiłem, tutaj wystarczy jeden pionek, drugi mógłby na przykład tutaj, czy tutaj nawet tą stroną zajmować. <clears throat> E, ale no, no niestety stracone. E, Sticky poszło, więc Amerykanin wziął wszystkie upgrade'y do tutaj do baraków i no już po, po tych e, no, pionki stracone. Już po tych e, barach tutaj nie, niepotrzebnie całkowicie e, ten Shrek. To na sto procent e, gość nie może mieć e, nic, nic cięższego, e, żadnych pojazdów, więc nie ma sensu robić e, Shreka. Jeżeli już, to w, ten lekki e, M G czterdzieści dwa, więc tutaj Flamer, ale też zaraz pewnie zginie. Skoncentruję ogień, a właśnie. Snajper z tyłu, dobrze. Ale tutaj, jeżeli granaty są najpierw, później e, bary, to trzeba, trzeba po prostu szybko atakować i brać te trzy albo, albo nawet te cztery. Przy, przy takiej benzynie te trzy spokojnie by e, dałoby radę zrobić. I, i dwie pumy załatwiłyby tę sprawę tych wszystkich e, riflemanów. No tutaj w Amerykanin też, też ma, jak widać, sporo benzyny. Budowa supply yard i tu bazę czołgów. A tu Grande no, musi sobie niestety radzić tymi skromnymi jednostkami. No i w, jak widać, no, no na szczęście udało się uciec. Ładnie tutaj zrobił, wszedł, wyszedł. Ale mimo wszystko wystarczyłoby, gdyby ustawił na przykład tutaj ten karabin maszynowy i, i, i nie musimy się ładować w każdy budynek, jaki jest, bo, yy, bo to tylko jest na korzyść yy, przeciwnika. Tutaj jest te dwa grenadierzy, punkt zborny, kolejna sprawa. Taki mały szczegół, ale, ale to zawsze, zawsze pomaga i, i, i pozwala jeszcze lepiej, jeszcze lepiej grać. Yy, tutaj wzięty wet na jednostki wsparcia. Nie wydaje mi się to potrzebne, tym bardziej, że, że nie mamy pionierów, a chyba wcześniej nie, nie było tego zrobionego.
To tylko regeneracja do, dla pionierów i dla, i dla snajpera, regeneracja e, zdrowia, natomiast dla karabinu maszynowego może być całkiem przydatne, bo zwiększa celność i, e, i, i co jeszcze? Chyba zasięg widzenia. Można, o, a tutaj widać, jak, jak łatwo można y, oszukać taki karabin maszynowy. Jeden, jeden wabik idzie i, i drugi y, skład y, rzuca granat. I no, przy tego typu grze, no rzeczywiście granaty mogą być Nemezis, jak to sam Grande y, napisał, ale no to tak jak mówię, to jest tylko wynik tego, że, że w ten sposób nie powinno się robić y, z karabinami maszynowymi. Można byłoby to bardzo łatwo ominąć, uniknąć tego. <clears throat> Amerykanin nie bierze tego karabinu, chociaż powinien. I teraz no T trzy albo ewentualnie tutaj z, y, drugi poziom na, na piechotę. To by pomogło w tym momencie. Tutaj baza czołgów jest, no nawet jak trochę poczeka na benzynę, no ma tutaj jeden, tutaj zaraz sobie drugi przejmie i yy, no za maksymalnie dwie trzy minuty będzie mógł mieć Shermana. Tutaj ten M G jest cały czas na miejscu. No niestety e, Amerykanin strzela w medyków. E, bardzo dobrze, że to robi dla siebie, ale no, Grande nie może mieć zombiaków. Ma tutaj do połowy zapełniony tylko ten licznik, więc, więc jeszcze dwóch e, żołnierzy musi mm, mieć rannych i, i przeniesionych przez medyków, żeby y, dostać darmowy skład. A to trochę może zająć. Bez lazaretu gość, więc nawet przy... Nie no, przy, przy tak y, mocnej grze, y, znaczy mocnej, y, przy tak dużej ilości piechoty i, i, i takim nastawieniu na, na piechotę, to taki lazaret jest po prostu musem, jak mamy wszystkie upgrade'y z baraków. No to Grande ładnie się ustawia y, z tym karabinem, ale jeżeli chce powstrzymać y, te cztery, tych czterech strzelców, to albo jeszcze jeden karabin maszynowy. Tutaj jednak ci grenadierzy nie, nie dadzą rady po prostu z, strzelcy z granatami i, i z barami. Bez dwóch karabinów bardzo ciężko. To M G jednak e, powinno być troszkę z tyłu.
Ale tutaj jest, to jest mina y, amerykańska, a to mina niemiecka. No i mamy Shermana niestety. Oj, od razu wi widział, że no tak to jest. Widzi, że, że wchodzisz do budynku i, i rzuca granat. Nawet nie czekając, aż, aż się do tego budynku do końca wejdzie. I granat ląduje na gdzieś tam sobie na piętrze i, i zabija wszystkich, którzy w, akurat weszli. No i tak to wygląda. No i Sherman tutaj czyści, no. To M G. Niestety. Wezmę troszkę przyspieszę, bo ciężka, ciężka naprawdę sytuacja i, i tutaj już <clears throat> stan e, nieciekawy, może nie agonalny, ale, ale jednak trudno będzie się wybić jeszcze bez e, drugiego weta dla piechoty. Jest pak, ale jakoś tego Shermana można będzie e, przegonić. Na przykład bunkier odpadnie. No. Jest Lazaret. Tutaj, tutaj powinny szeregi być, a nie, a nie y, goli grenadierzy.
View the field of battle with the eye of an eagle.
Dlatego Shermana. No. A tu granaty, no właśnie. No, Grande ładnie stara się unikać tych granatów, ale myślę, że tu nie chodzi o, o nie ma, jest problem w granatach, tylko tylko jednak w nieodpowiednim makro, bo dużo wcześniej powinien atakować, widząc, że y, przeciwnik takie, a nie inne y, wybrał jednostki upgrade'y. A poza tym jednak no, w ustawieniu tych, tych karabinów maszynowych i jednak nie trzymać się tych budynków i trochę bardziej z tyłu. I wtedy z, granaty po prostu nie, strzelcy z granatami nie, nie podejdą. To mnóstwo benzyny. A jednak Grande się przy tym T jeden uczepił. No jednak mimo wszystko im bardziej dłużej w, w grze, w ciągu gry, to te granaty są, nie granaty, tylko karabiny maszynowe dużo mniej przydatne.
We're losing territory.
Bo jednak są i czołgi, które yy, no, całkowicie yy, te karabiny maszynowe niszczą. Poza tym jest piechota doświadczona, która też, też sobie bez problemu radzi z, z flankowaniem wtedy i nawet podejściem pod ogniem do tych karabinów. O. No, no nic dziwnego, dwa karabiny obok siebie. To czterech ludzi zabiło, no. No niestety. No tutaj też błąd jest ewidentnie micro. I, i tutaj coś mu się źle kliknęło, źle, e, źle pocelował. No, Kali. Do bazy. Też mógłby bliżej się, e, bliżej podjechać i, i tutaj walnąć. Gdzieś stąd byłby o wiele lepszy rezultat, no ale tak czy siak trochę mu zadał tych obrażeń. Pięć, pięć zabitych, więc dobra i to. No i to spam gremów, no ale bez żadnego, bez drugiego poziomu doświadczenia i, i, i tak naprawdę przy, przy tylu surowcach mógłby sobie na W dwa pozwolić Grande. Trochę się mija z celem na, na pierwszym poziomie mieć takie, mieć tylu grenów, on po prostu ginął. Jak muchy padają. No. Karabin też bez problemu yy, obszedł tutaj gościu i sflankował i trzeba uciekać. No ale mimo wszystko karabinem. Nie, nie, no nie ma, nie ma sensu budować tak na takim etapie tylu karabinów. Trzeba wykorzystać przewagę swoich pojazdów w T trzy czy w T cztery, Pumę, Ostwind. Wszystko by załatwił. A przynajmniej na pewno byłoby dużo, dużo łatwiej. No i tak tylko z tymi karabinami, tylko weta nabija. Tutaj co prawda przysłonił, ale mimo wszystko nie. No ładnie na pewno ten snajper trzydzieści pięć, trzysta pięć zabitych. To jest nieźle. Okej. Ale podjedziemy dalej. Okej, no oczywiście budzika nie włączyłem. Już dwadzieścia minut minęło. No dobra, już, już do końca weźmy. Snajper się trzyma.
Uuu. Tak. No po prostu fart. Tak naprawdę. Można było też użyć apteczki, no tak mało zdrowia miał snajper. No tutaj już pozamiatane. No niestety ta druga kali. dwudziestu zabitych na trzecim poziomie jeszcze zwiększone obrażenia, więc nic dziwnego. Okej, dobra. Będę musiał się pewnie zbierać i e, kończyć. E, dobra, no to w zasadzie no, no tyle, no. Granaty no trochę napsuły krwi, ale jednak nie, nie, nie one są głównym problemem. Mam nadzieję, że, że trochę tam e, z Grande zyskałeś i, i, i jakieś tam e, usprawnienia wprowadzisz do swojej gry po tej, e, po tym kaście. Dobra. To na tym bym skończył, bo tutaj dużo więcej się nie będzie działo pewnie. E, no i na razie. Tyle.